Co czeka lewki w weekend, kochani? U Was taka piękna energia, energia obfitości, energia zbierania owoców ze swoich działań, jakiegoś dostatku, kreatywności, płodności, więc na pewno coś tutaj dużo robicie albo robiłyście i teraz właśnie możecie spijać nektar z tych Waszych wcześniejszych działań, z tego, co osiągnęliście, cieszyć się tym, pławić się dosłownie w luksusie, tym, co macie. Cieszcie się, kochani, i bądźcie za to wdzięczni. Zobaczcie w ogóle, jak pięknie wygląda Wasz rozkład wizualnie, jakie te postacie są piękne, zadbane. Tu jest bardzo dużo właśnie o obfitości, o obfitości finansowej, o zabezpieczeniu materialnym. Zobaczcie, te postacie bardzo dużo już osiągnęły, wręcz mistrzostwo w swojej postawie, w dbaniu o siebie, dbaniu o zdrowie, dbaniu o swoją rodzinę, dbaniu o relacje, o wszystko, co ziemskie, zabezpieczenie podstaw naszego bytu, funkcjonowania. Także, kochani, jeżeli jeszcze tego nie robicie, to jest taka wskazówka. Zadbaj o siebie, zadbaj o domek, zadbaj o rodzinę, bądź kreatywny, bądź płodny w ten weekend. Jest też taka rada, abyś wrócił do tego, co kiedyś dawało Ci przyjemność. Być może do czegoś z dzieciństwa, być może wracasz właśnie do jakichś wspomnień, albo pojawi się jakiś impuls związany z jakimś członkiem rodziny. Ktoś z Was będzie chciał pojechać do domu rodzinnego, odwiedzić na przykład swoją mamę, albo wręcz przeciwnie, to Ty jesteś rodzicem, którego ciągnie do dziecka, do tego spędzania czasu, tak jak kiedyś było między Wami. To jest właśnie taka nostalgia, wspomnienie coś z przeszłości, pielęgnowanie właśnie czegoś, co już kiedyś było. A jak nie wiesz, co właśnie teraz masz robić, to też może być taką radą. Zrób to, co kiedyś sprawiało Ci przyjemność, w czym kiedyś byłeś dobry. Lewki kochane, cudownego weekendu Wam życzę i trzymajcie się!